Cześć kochani, z tej strony P D X X X S A. Mianowicie chciałbym z wami troszeczkę nieco pogadać, gdyż kochani pomyślałem o tym, że ostatnio pomyślałem o tym, jakiego lubię, naj-, lubię youtubera, a którego nie lubię. Chodzi na przykład tym razem o Pandę czy Toriego. Mianowicie tak. Jeśli chodzi o to, przez te trzy lata chyba lubiłem oglądać dlatego Pandę. Teraz dlatego, że po tym jak Sitrox stracił kod, to teraz ja go mam jako panda. Kod panda. Mm, po prostu. Że no, lubię tego youtubera, choć ostatnio mało go w sumie oglądam. Może dlatego, że trochę nieco podupada i jego rekord też ulega zniszczeniu, tak jak mój. Kurczę, nie gdzie tutaj jest ten jego klan. Może poszukam, ale no raczej nie mogę znaleźć. Moim zdaniem Panda kiedyś chyba był ten dobrym youtuberem. Nawet nie bił trzydziestu pięciu ka. Ja też prawdopodobnie niedługo skończę żywot pucharkowy tak jak on. Dlatego, że zobaczcie, było blisko trzydziestu sześciu ka, a dla nie, a od niego najbardziej, naj, najdalej zaszłem. Bo miał trudniejsze poziomy. I oczywiście miałem łatwiejszy. Ze względu na to, że patrzcie, jakie mam słabe na pucha. A jeśli chodzi o Toriaka, to go lubiłem do czasu, dopóki nie, Rosy nie dodali. Moim zdaniem jest to najgorszy youtuber, a Panda jest najlepszy. Dlaczego? Otóż no po prostu, że Panda lepsze filmy robi, Toriak tak słabo, a poza tym no jest trochę dziecinny nieco. Może trochę, może bym bardziej powiedział tutaj nieco wulgarnie, ale poza filmem widzowie, bo inaczej musiałbym usunąć. Ale chodzi dlatego, że lubiłem go dopóki do czasu, dopóki Rosy nie dodali. Po prostu zaczął o nim ciągle gadać, a od kiedy mi się przypomina o traumie, to strasznie nie lubię tego youtubera, strasznie. Po prostu. Moim zdaniem po prostu ten, kto ogląda, to jest po prostu jakiś kidos i tyle. Po prostu ja o nim tak mało sądzę. Jeśli miałbym w ogóle pokazać, to w sumie Panda ma większą przewagę od niego, bo sprawdźmy. Ile Panda ma? dwieście dziewięć ka. A Tori ile ma? Sprawdźmy. sto trzydzieści sześć. Czyli no można powiedzieć, że tutaj Panda jest lepszy po prostu. No bo w sumie miałem tą recenzję robić, po prostu bardzo krótko go lubiłem, teraz po prostu Toriaka nienawidzę, a Pandę lubię. Po prostu chodzi o to, że ciągle słyszę o tej rosie, no normalnie masakra. Aż normalnie czasami chce mi się żygać, ale raczej tu nie powiem dalszych zdań, bo byłoby to trochę nieco złe. W sumie przynajmniej możecie wiedzieć, jakich lubię. Więc powiem szczerze, ten kto ogląda Toriaka to jest zły, ten kto ogląda Pandę jest fajny. W sumie. Ja po prostu mam takie zdanie. Zastanawiam się, których youtuberów następnych zrobić, ale najprawdopodobniej będzie to chyba... Jeszcze nie wiem, po prostu zobaczycie.
Na razie nie chcę więcej mówić. To jest moim zdaniem ranking. Po prostu lubię bardziej pandę, choć ostatnio go nie oglądam. Jeszcze raz wam mówię, Toriaka nie lubię. Po prostu. Moim zdaniem nawet go już po prostu nie oglądam, bo ciągle po prostu słyszę o swej traumie i tyle. Więc po prostu lubię po prostu pandę i tyle. Choć może było tam kilka odcinków, których nie oglądałem, ale lubię po prostu bardziej pandę. Mam nadzieję, że większość też go lubi. Choć mam też youtuberów, którzy nie przepadają za Brawlem, ale... Czy, znaczy tych subskrybentów, jakich mam. Więc czymcie się na